Dobra, można? Panie ministrze, krótkie pytanie. Jesteśmy na konwencji programowej Karola Nawrockiego. Czy możemy się spodziewać dzisiaj, że kandydat niezależny, tak, bezpartyjny, z poparciem Prawa i Sprawiedliwości dzisiaj zadeklaruje choćby, nie wiem, w kwestiach bezpieczeństwa, że nie wiem, nie wyśle wojsk Polski na Ukrainę?
A tego się dowiemy, bo trwa właśnie, wszedłem w tej chwili konferencja od pana Karola Nawrockiego, ale rzeczywiście, tak jak pan zauważył, to jest jedyny rzeczywiście niezależny kandydat popierany przez Prawo i Sprawiedliwość. Liczymy na to, że po wygranych wyborach będzie gwarantem tego, że w Polsce będziemy mogli odzyskać suwerenność, bo jak doskonale wiemy, w tej chwili nie możemy mówić, że nasz kraj jest w pełni krajem, państwem prawa.
Widzimy, że Rafał Trzaskowski zaczyna się stroić w te piórka prawicowca, prawda? Szeroko próbując zagarniać elektorat również Prawa i Sprawiedliwości. W jaki sposób możemy się spodziewać, że sztab tutaj kampanijny będzie odpierał te ataki?
Znaczy, to nie jest hipokryzja ze strony sztabu pana Trzaskowskiego, że najpierw reprezentuje interes lewicy lewacki, można szerzej powiedzieć, i robi wszystko, aby pokazać, że on jest taki nowoczesny Europejczyk, a z drugiej strony, jak tylko zostaje ogłoszony kandydatem Koalicji Obywatelskiej na urząd prezydenta, staje się prawicowy, konserwatywny, no niemalże jest tym jak gdyby jednym z największych patriotów, który walczy o interes naszego kraju, w kontekście oczywiście szeroko rozumianej prawicy. Jedynym rzeczywiście kandydatem, który może starać się o tytuł tego niezależnego kandydata, który będzie mógł połączyć i prawą, i lewą stronę, będzie mógł połączyć centrum, będzie obywatelskim kandydatem jest właśnie Karol Nawrocki, dlatego tutaj dzisiaj jesteśmy i go w tym popieramy.
Rozumiem, że Karol Nawrocki tutaj dzisiaj stawia tamę wobec imigracji, będzie reprezentował interes bezpieczeństwa. Jednak czy wygrana potencjalna kandydata Nawrockiego daje szansę na przyspieszone wybory, chociażby parlamentarne?
No tutaj mamy różne scenariusze, niekoniecznie aby przejąć władzę muszą być przyspieszone wybory. Proszę pamiętać o tym, że jeszcze są instytucje wotum zaufania, wotum nieufności, ale z pewnością, abyśmy mogli mówić o tym, że chcemy odzyskać władzę, tym pierwszym dużym krokiem, aby odzyskać Polskę dla Polaków, jest właśnie wybór kandydata prawicowego na to, aby można było na czymś oprzeć tą swoją wizję. Myślę, że Karol Nawrocki spełnia te wszystkie wymogi. No i w rzeczywistości, gdyby Państwo zapytali inne osoby, nawet wśród innych elektoratów, no to sytuacja jest taka, że inni kandydaci, pozostali kandydaci nie mają większego za sobą jak gdyby elektoratu. Oprócz Trzaskowskiego, który ma elektorat tylko i wyłącznie związany z Platformą Obywatelską, nasz kandydat popierany przez Prawo i Sprawiedliwość ma możliwość rozmowy z Konfederacją, ma możliwość rozmowy z Prawem i Sprawiedliwością.
Część wyborców Trzeciej Drogi również mówi o tym, że popełniło błąd podczas wyborów, więc jest to elektorat do zagospodarowania, a w przyszłości z pewnością będzie prezydentem, który będzie reprezentował nasz, a nie wschodni ani zachodni interes.
Ostatnie pytanie naprawdę, czy nie obawiacie się, że gdyby jednak udało się zwyciężyć w tych wyborach, czy Donald Tusk nie ucieknie się na przykład do unieważnienia wyborów, albo czy nie będzie wam rzucał kłód pod nogi po prostu, żeby jednak tym...
No oczywiście Donald Tusk wraz z całym rządem i całą dzisiejszą opcją rządzącą zrobią wszystko, aby to ich kandydat był prezydentem. Wiemy, o co jest stawka. Stawka jest o Polskę, a więc myślę, że nie tylko Donald Tusk wraz z rządem, ale być może również inne państwa będą zaangażowane, mogą być zaangażowane w to, aby wytłumaczyć rzeczy nieprawdziwe. Wiemy doskonale, że będzie to bardzo trudne, no ale już widzieliśmy, że dla tego rządu nie ma rzeczy niemożliwych. Przejmują władzę w postaci mediów, przejmują władzę w postaci przejęcia nielegalnego prokuratury generalnej. Kto wie, co będzie dalej.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. Do zobaczenia.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję bardzo.